Jeśli siedemnastoletni Kacper Kozłowski choćby raz pojawi się na murawie podczas trwającego Euro, zostanie on najmłodszym grającym zawodnikiem w historii tego turnieju. Obecny rekord należy do Holendra Jetro Willemsa, który zadebiutował podczas Euro dwa tysiące dwunastego, nieco ponad dwa miesiące po swoich osiemnastych urodzinach. Mimo młodego wieku zawodnik występujący na co dzień w Pogoni Szczecin nie jest najmłodszym debiutantem w historii reprezentacji Polski. Ten tytuł od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku dzierży Włodzimierz Lubański, który mając zaledwie szesnaście lat zaliczył swój pierwszy występ w seniorskiej kadrze. Kacper Kozłowski urodził się siedemnastego października dwa tysiące trzeciego roku w Koszalinie. Pochodzi ze sportowej rodziny. Jego ojciec był piłkarzem Gwardii Koszalin, a matka trenowała judo. Swoją przygodę z piłką nożną, jak chyba każdy, zaczynał na podwórku. Pewnego razu sam poprosił rodziców, aby zaprowadzili go do szkółki Bałtyku Koszalin. Przed pierwszym treningiem ze stresu bolał go brzuch, lecz zaraz potem zaczął pokazywać, jak wielki drzemie w nim talent. Kozłowski trenował tam trzy lata, a trenerzy musieli wykazywać się kreatywnością, żeby wciąż zapewniać mu warunki do rozwoju. Czasem, by wyrównać szanse, dochodziło do gierek treningowych, w których do Kozłowskiego dobierano zaledwie bramkarza i jednego partnera z pola, natomiast przeciwstawiano go sześcioosobowej ekipie. Jego pierwszy trener Mirosław Wiśniewski, wspominając pierwsze chwile Kozłowskiego pod jego okiem, zwrócił uwagę na pewien ważny element wymagany do gry na najwyższym poziomie, którym dziesięcioletni chłopak z podwórka wyróżniał się na tle reszty. Kiedy przyszedł na pierwszy trening, mając dziesięć lat, był bardzo szczupły. Nie wybijał się pod względem fizycznym na tle rocznika, ale treningi pokazały, że jest bardzo ruchliwy. Kiedy przyjmował piłkę, robił to poruszając się, nie stał w miejscu. Tak zwane przyjęcie kierunkowe jest elementem, które bardzo szwankuje w polskim systemie szkolenia. Wielu z obecnych kadrowiczów, mimo grania w zachodnich ligach, ma z tym problem, przez co może mieć utrudniony rozwój kariery. Na jednym z meczów, już w pełnych składach, wpadł w oko Dariuszowi Adamczukowi, dyrektorowi sportowemu Pogoni. Nie dało się go przeoczyć, strzelił dwa gole, przy kolejnym asystował, brał udział w każdej akcji swojej drużyny. O angaż nastolatka starał się wówczas Lech Poznań, jednak jednym z decydujących czynników o wyborze Szczecina była znacznie bliższa odległość do rodzinnego Koszalina. W Pogoni byli zachwyceni jego nadzwyczajną pewnością siebie w pozytywnym znaczeniu tego słowa oraz jednoczesną pokorą i chłonięciem piłkarskiej wiedzy. Przełożyło się to na historyczny debiut w Ekstraklasie w wieku zaledwie piętnastu lat. Trenerzy ze Szczecina cenią sobie atuty, jakie Kozłowski wyniósł z podwórkowych boisk i dokładają starań, by ich nie zatracił. Wciąż widać w jego grze podwórkowe nawyki. To komplement, bo mamy na myśli pewną przebojowość, kreatywność, granie do przodu, odwagę. Ma mocny mental i nie boi się przenosić do ekstraklasy tego, co wytrenował na podwórku.
Nigdy nikt mu nie krzyczał: Kacper, nie kiwaj. Nie robimy tego w naszej akademii. Chcemy, żeby nasi zawodnicy kiwali, stwarzali przewagę i nie bali się tego, wyjaśnia trener Akademii Pogoni Szczecin Patryk Dąbrowski. Ponadto zauważono u niego ponadprzeciętną dojrzałość zarówno fizyczną, jak i emocjonalną, dzięki czemu łatwiej bierze na siebie odpowiedzialność. Co więcej, ze sposobu jego poruszania się po boisku można wywnioskować, że sam prowokuje swoich rywali do pojedynków, co do których jest przekonany o swojej wyższości. Na talencie Kozłowskiego poznało się też wielu obserwatorów spoza jego najbliższego otoczenia. Zbigniew Boniek już ponad rok przed jego debiutem w Ekstraklasie wypuścił wówczas bardzo enigmatyczny tweet podziwiający umiejętności nastolatka. Grono fanów jego talentu wśród zagranicznych specjalistów znacząco urosło w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas Syrenka Cup. Skauci Tottenhamu wystawili mu najwyższą w ich skali notę, ale wzbudził on też zainteresowanie wysłańców z Manchesteru United czy Juventusu. Zdaniem świadków tamtych wydarzeń Kozłowski jako jedyny z Polaków nie odstawał na tle zagranicznej konkurencji. Można wręcz powiedzieć, że rywalizował jak równy z równym z takimi zawodnikami jak Jamal Musiala z Bayernu czy Harvey Elliott z Liverpoolu. Nie bez powodu znalazł się później na liście stu najlepiej rokujących piłkarzy magazynu World Soccer. Gdy wszystko układało się jak z nut, nadszedł dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Jadąc z kolegami na trening mieli wypadek samochodowy. Najbardziej ucierpiał w nim Kacper Kozłowski, który doznał złamania aż trzech kręgów w odcinku lędźwiowym. Po pięciu dniach spędzonych w szpitalu lekarze stwierdzili, że nie było konieczności operowania. Przez kolejnych kilka tygodni nosił specjalny gorset, a pełna rehabilitacja trwała ponad pół roku, przez co więcej nie zagrał już w tamtym sezonie. Sam zainteresowany wspomina to jako najtrudniejszy okres w swojej karierze, z uwagi na to, że nie mógł robić tego, co kocha najbardziej. Dość oklepanym jest określenie, że ktoś wyszedł z ciężkiego przeżycia jeszcze silniejszy, jednak w przypadku Kozłowskiego tak właśnie było. Ostatni ligowy sezon był jego najlepszym. Zanotował dwadzieścia występów w pierwszej drużynie Pogoni, a przez sztab szkoleniowy jest uważany za kluczowy element dla ofensywnej gry portowców. Dzisiaj, choć jako uzupełnienie kadry, ma mimo wszystko przed sobą turniej życia, na którym nawet kilkadziesiąt minut uzbierane w kilku meczach może sprawić, że zgłosi się po niego jeden z europejskich potentatów. Jego ostatnia wycena według Transfermarkt, wydana przed turniejem Mistrzostw Europy, wynosi pięć milionów euro. Natomiast prezes Pogoni Szczecin nie ukrywa, że ma apetyt na pobicie rekordu Ekstraklasy wynoszącego dziesięć milionów. Dzięki za pozostanie do końca. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, zostawcie łapkę w górze oraz subskrypcję. Do usłyszenia następnym razem.